Firma uzyskała decyzję o wsparciu w ramach programu rządowego Polska Strefa Inwestycji. Ta decyzja o wsparciu daje podstawę do zmniejszenia podstawy opodatkowania poprzez wartość nakładów inwestycyjnych, co w znaczny sposób ułatwia podniesienie konkurencyjności w stosunku do innych operatorów. Przykład programu rządowego Polska Strefa Inwestycji jest takim, który w pewien sposób wspiera w zasadzie każde firmy, nie tylko kapitał zagraniczny, ale również firmy polskie i, i to jest też przykład możliwości skorzystania z narzędzi, które są dostępne dla wszystkich firm działających w Polsce.
W tym roku otrzymaliśmy dwie decyzje, to były druga i trzecia, ponieważ pierwszą otrzymaliśmy już dwa lata temu. Planujemy w najbliższych miesiącach w przyszłym roku instalować nowe linie produkcyjne, rozwijać w tym samym firmę, wprowadzać nowe technologie i zatrudniać nowych pracowników. Mamy wiele nowych pomysłów i na pewno w najbliższych latach będziemy je wdrażali i kontynuowali współpracę z Pomorską Specjalną Strefą Ekonomiczną.
Każda inicjatywa, każda inwestycja przemysłowa jest dla nas bardzo ważna. Cieszymy się z tej kolejnej decyzji, cieszymy się z inwestycji, które nas czekają. Cieszymy się, że ta firma tak się wspaniale rozwija i liczymy na to, że to jest pewien tylko etap. Liczymy na dalszy rozwój i liczymy na to, że powiat na tym będzie korzystał. To są miejsca pracy, to są wszystkie kwestie, które są z tym związane. Ta decyzja, którą dzisiaj przedstawiciele strefy przekazali zarządowi spółki, jest największą dla naszego powiatu.
Trwają rozmowy, jeżeli chodzi o samorząd akurat naszej gminy z Pomorską Strefą Ekonomiczną. Posiadamy tereny, zastanawiamy się, czy nie umiejscowić tam ewentualnych przyszłych inwestorów, którzy zainwestują wraz ze strefą ekonomiczną na tych terenach. Zachęcam firmy, które terytorialnie nie przynależą do tej strefy, mimo wszystko do współpracy i do rozwoju swojej firmy poprzez strefę ekonomiczną.